Rentgen. Sprawy naświetla Dariusz Ziemiańczyk.
To jest Rentgen. Darek Ziemiańczyk, witam Państwa. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest dyrektor Muzeum Ziemi Rawskiej w Rawie Mazowieckiej, doktor Marcin Broniarczyk. Witam Pana.
Witam pana redaktora, witam państwa.
Panie dyrektorze, od kilku dni na rynku w Rawie Mazowieckiej można oglądać wystawę plenerową poświęconą Halinie Konopackiej. E, czy, albo może inaczej, zapewne jest jakiś powód, jest jakiś klucz, że właśnie wystawa o Halinie Konopackiej, o pierwszej naszej medalistce, olimpijce z dwudziestego ósmego roku z Amsterdamu, no właśnie trafiła na rynek w Rawie Mazowieckiej.
Tak, piątego kwietnia mieliśmy tutaj otwarcie takie oficjalne tej wystawy przygotowanej przez Oddział Łódzki Instytutu Pamięci Narodowej. Autorką tej wystawy jest pani doktor Aleksandra Rybińska-Bielecka, która właśnie no, interesuje się historią sportu, między innymi oprócz innych wielu tam zagadnień. I właśnie przygotowała koncepcję merytoryczną tej wystawy z, w, we współpracy z Muzeum Sportu i Turystyki w Warszawie i pod honorowym patronatem Polskiego Komitetu Olimpijskiego. To jest wystawa właśnie, tak jak pan redaktor wspomniał, plenerowa, stoi na placu Marszałka Józefa Piłsudskiego. Na jakiej...
Ale dlaczego właśnie w Rawie?
Tak, no właśnie już.
Bo z tego, co, co wiem, panie dyrektorze, to jest to, no powiedzmy, pierwsza, pierwsze miejsce, w którym ta wystawa, do którego trafiła.
Dokładnie tak jest. Otóż wynika to z faktu, iż po prostu Halina Konopacka urodziła się w Rawie Mazowieckiej dwudziestego szóstego lutego tysiąc dziewięćsetnego roku. W związku z czym, kiedy pani doktor Rybińska-Bielecka odezwała się do mnie w tej sprawie właśnie, to ja oczywiście od razu przystałem na ten, na ten pomysł, bo przecież wydawało się właśnie logiczne, żeby otworzyć wystawę, która właśnie później będzie gościła między innymi w Warszawie. Ona będzie taką wystawą, która będzie taką objazdową, że tak powiem. Natomiast no, było dla mnie całkowicie jasne i oczywiste, że jak najbardziej przyjmujemy i współorganizujemy uroczystość oficjalnego otwarcia tej wystawy w Rawie Mazowieckiej właśnie ze względu na to, że Halina Konopacka w Rawie się urodziła.
Panie dyrektorze, właśnie, no troszeczkę przytrzymaliśmy parę No, minut, kilka minut naszych słuchaczy, dlaczego właśnie Rawa Mazowiecka, no ale już się wszystko wyjaśniło. Natomiast mm, towarzyszy mi takie przeświadczenie, że no jednak niewielu z nas ma świadomość, wie, jaką no, wyjątkową postacią była pani Halina Konopacka.
No tak, to jest postać, ja bym powiedział jako, jako fan dziesiątej muzy, wręcz filmowa taka, bo była to pierwsza polska złota medalistka olimpijska, tak jak pan redaktor wspomniał, w Amsterdamie w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku zdobyła złoty medal olimpijski w rzucie dyskiem, ale to była w ogóle sportsmenka niezwykle utalentowana. Ona była wielokrotną rekordzistką nie tylko w rzucie dyskiem, ale także w rzucie oszczepem, w pchnięciu kulą. Była utalentowaną biegaczką. No, w różnych dyscyplinach sportu próbowała swoich sił i to z sukcesami, ale także była poetką i malarką. A
Dodajmy absolwentką filologii.
Dokładnie, natomiast no, można powiedzieć, jak tutaj słusznie podczas wernisażu wystawy mówiła pani doktor Rybińska-Bielecka, taką kobietą renesansu w dwudziestoleciu międzywojennym, prawda? No niesamowicie ciekawa postać, a przy tym też piękna kobieta, kobieta taka znająca swoją wartość i przecierająca, myślę, też szlaki, no bo pamiętajmy, że to był tysiąc dziewięćset dwudziesty ósmy rok, Olimpiada w Amsterdamie i wcale nie było taką oczywistością, że kobiety, prawda, na, tak jak dzisiaj no, mamy równouprawnienie, prawda, i, i jest rzeczą oczywistą, że kobiety startują w, w, praktycznie we wszystkich dyscyplinach, w których mężczyźni.
Olimpiada w Amsterdamie.
Natomiast wtedy to była pewna nowość, bo przypomnijmy też, albo poinformujmy naszych słuchaczy, że wtedy były jakby też Konopacka zdobywa złote medale w o, o, odrębnych jakby igrzyskach kobiecych, kobiecych w Göteborgu, w Szwecji i tak dalej.
Mhm.
Więc, więc jakby to było coś, coś takiego, to, to było...
Ale te w dwudziestym ósmym roku w Amsterdamie
To były normalne, tak, igrzyska dla, no, rywalizowali dla wszystkich sportowców.
dla wszystkich sportowców.
Tak.
Ja wejdę słowo i dodam, bo wspomniał pan przed chwileczką, że była a, również także piękną kobietą. Dodajmy, że zdaniem właśnie dziennikarzy sportowych, dziennikarzy, którzy właśnie relacjonowali olimpiadę w Amsterdamie w dwudziestym ósmym roku, została uznana za, no dzisiaj byśmy powiedzieli Miss Obiektywu, <laughs> no wtedy po prostu została uznana za najładniejszą, najpiękniejszą sportsmenkę.
No dokładnie tak i tutaj myślę, że może tutaj e, W tym przypadku miało to znaczenie jakieś, jakieś znaczenie mogły mieć korzenie Haliny Konopackiej. Otóż jej matka miała korzenie tatarskie, więc tutaj ta mieszanina, że tak powiem, krwi tej gorącej, prawda, też powiedzmy tej krymskiej, południowo, południowo-wschodnich tam rysów też widocznych w jej, w jej typie urodzie, no to myślę, że też miało znaczenie.
Urodzie. Mhm.
Poza tym ona była, ona była wysoką kobietą, metr osiemdziesiąt, smukłą, szczupłą, no, no, także na pewno mogła się podobać. Zresztą z licznych jej fotografii zachowanych widać, że, że to była, no miała oczywiście potencjał na misję jak najbardziej, także nic dziwnego, że dziennik, zagraniczni dziennikarze dostrzegli to na igrzyskach w Amsterdamie.
No więc właśnie, bo ten aspekt sportowy, no i on tutaj powinien szalenie, totalnie wybrzmieć. I jeszcze raz przy, przypomnijmy, że Halina Konopacka zdobyła pierwszy złoty medal e, dla Polski. No, czyli no, sytuacja wyjątkowa. Również była, pan, pan dyrektorze mówił o tym, była poetką. Wiem, że drukowała swoje wiersze w wiadomościach literackich, między innymi. No więc ten kolejny jak gdyby aspekt jej życia. No i następny też, no, myślę, że jednak mało znany. Mam na myśli fakt, już tutaj przechodzę do trzydziestego dziewiątego, tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, że no między innymi była kierowcą konwoju, który wywoził polskie złoto przez Rumunię. To było siedemdziesiąt ton, jak dobrze pamiętam, tego właśnie polskiego złota uratowanego przez, no właśnie, notabene, jej męża, pułkownika Matuszewskiego. No a właśnie pani Halina prowadziła jedną z tych ciężarówek.
Tak, w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, w momencie, gdy wybuchła druga wojna światowa, <clears throat> jej mąż, pułkownik Ignacy Matuszewski, którego notabene poślubiła właśnie w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku. Ona też wspominała, że to był taki jeden z najszczęśliwszych, najszczęśliwszych dat w jej życiu, oprócz tego złotego medalu, także to był jej pierwszy mąż, tutaj wspomnijmy, bo ona później, później owdowiała.
Po śmierci mhm.
Tak, po,
pułkownika Matuszewskiego. Mhm.
po śmierci pułkownika Matuszewskiego wyszła już po drugiej wojnie światowej ponownie za mąż, natomiast w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku Matuszewski otrzymał właśnie misję bardzo ważną ewakuacji zasobów polskiego złota z Banku Polskiego.
Była to bardzo, bardzo ważna misja, no bo już tworzący się, niebezważna i niebezpieczna, bo tworzący się no, emigracyjny rząd na Zachodzie no, musiał z czegoś żyć, prawda, i z czegoś organizować tą, tą pracę dla, na rzecz wyzwolenia Polski, w związku z czym to była niesłychanie ważna misja i Halina Konopacka włączyła się w nią w sposób czynny, to znaczy, tak jak pan redaktor wspomniał, ona w tym konwoju wzięła udział, była jedną z, z, z kierujących właśnie tym pojazdem i no, ten, ta misja zakończyła się całkowitym sukcesem.
Ważna i niebezpieczna.
Całe złoto zostało właśnie tutaj przez, przez Rumunię i dalej przez, przez Turcję, Bliski Wschód ewakuowane i przypłynęło nie, w nienaruszonym stanie do, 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 do Francji, potem do, dostało się właśnie w ręce rządu emigracyjnego i dzięki temu można było tworzyć, tworzyć zręby państwa dlatego na emigracji. E, niestety, można powiedzieć, skutkiem ubocznym, o czym też pisze tutaj autorka biografii e, Konopackiej, niestety w trakcie tej misji nie zaginął yy, złoty medal olimpijski, także coś za coś. No tak niestety chichot losu. Złoto innego rodzaju udało się uratować i wywieźć za granicę, natomiast medal gdzieś, gdzieś zaginął w trakcie tej misji, także
No ale ta, myślę sobie, że no szkoda, że zaginął ten złoty medal z Amsterdamu. No ale no jednak jakby na to nie popatrzeć, bardziej tak z takiego, takiego powiedzmy innego zupełnie spojrzenia, ta misja wywiezienia złota była rzeczywiście wyjątkową w życiu, wyjątkową sytuacją w życiu pani Haliny. Zmarła
w sędziwym wieku, można powiedzieć.
w sędziwym wieku, na Florydzie chyba mieszkała.
Tak, w Daytona Beach na Florydzie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, a zatem można powiedzieć, że no, praktycznie większość tych najważniejszych wydarzeń dwudziestego wieku przeżyła, prawda? I w dwudziestoleciu międzywojennym odniosła swój największy życiowy sukces. Potem okropieństwa drugiej wojny światowej też niejako no, na początku przynajmniej ją dotknęły. Wzięła udział w tej niebezpiecznej, a zakończonej sukcesem misji, no a później cóż, no życie na migracji. Myślę, że to też, też, też było przykre, przynajmniej no, tak z dzisiejszego punktu widzenia, bo też dodajmy, że po drugiej wojnie światowej Konopacka zaledwie trzykrotnie odwiedziła Polskę. No wiadomo, już w innym, in, nieco inną Polskę, nawet bardzo inną Polskę w okowach systemu komunistycznego i trzykrotnie jedynie odwiedziła Polskę na przestrzeni tych, no, kilkudziesięciu lat przecież, które jeszcze spędziła za granicą, bo dopiero w osiemdziesiątym dziewiątym roku, tak jak wspomniałem, zmarła. No ale cóż, no kobieta, postać na pewno wybitna, zarówno jako sportsmenka, bo tutaj te liczne rekordy to można by długo wymieniać, zarówno jako właśnie sportsmenka, jako kobieta, jako, jako człowiek i też, też ten przykład patriotycznej postawy, prawda, z czasów wojny i taki na pewno wzór do naśladowania, także na pewno może, mamy, możemy się szczycić tym, że, że y, mamy tutaj do czynienia z Rawianką, aczkolwiek może dodajmy, y, ja tutaj chciał, no tak, chciałbym dodać może tak troszkę też yy, prywatny wtręt.
Nie mieszkała w Rawie Mazowieckiej.
Otóż yy, myślę, że to jest bardzo ciekawe. Tutaj z ustaleń autorki biografii Konopackiej, która dotarła do aktu urodzenia, wynika, że Konopacka troszkę przypadkowo urodziła się w Rawie. Otóż w tymże akcie urodzenia i z także z późniejszych relacji wynika, że wówczas rodzice Konopackiej mieszkali w Piotrkowie Trybunalskim, w którym, no tutaj prywata, u, tak, urodziłem się i w, w którym, do którego do liceum chodziłem i, i na studia.
Z którym pan jest związany.
I, I mieszkali rodzice Konopackiej właśnie w Piotrkowie w, w tym, w tym, w tym, w tym, w tym dwudziestym siódmym, dwudziestym ósmym roku i po prostu matka Konopackiej postanowiła odwiedzić krewną kuzynkę w Rawie, mieszkającą w Rawie Mazowieckiej. No i tutaj tak się zdarzyło, że przyszła na świat, no ale tego nikt nam nie odbierze, prawda, że przyszła na świat w Rawie i stąd też między innymi szczycimy się tym, bo mamy kim, prawda?
No ale już
Była, no i cóż, no jest przecież wiadomo patronką ośrodka i sportu i rekreacji, ale też chciałbym podkreślić, bo na otwarciu wystawy była, była pani dyrektor Irena Wiśniewska, dyrektor Szkoły Podstawowej numer cztery, ale także pani Danuta Doroba była dyrektorka gimnazjum imienia Haliny Konopackiej, bo wspomnimy, no gimnazjum już w tym momencie no, przeszły do historii tak. Gimnazja, ale tutaj też mieliśmy oprócz Osiru także patronką była jednego z rawskich gimnazjum, także gimnazjów, także na pewno fascynująca i z...
postać bez wątpienia bardzo fascynująca, bardzo ważna, bardzo istotna dla Polski, jak i również dla Rawy Mazowieckiej. I na koniec naszej rozmowy, panie dyrektorze, do kiedy wystawa będzie na rynku w Rawie?
No, wystawę planujemy tak do końca, do końca kwietnia. Widzimy, że bardzo, bardzo budzi jednak zainteresowanie, no bo to są takie duże plansze metalowe, które stoją solidnie zabezpieczone na placu Piłsudskiego, czyli w centralnym punkcie miasta. Tutaj sporo osób.
Przed dużym kościołem.
To, także to też myślę, że sprzyja. Także zapraszamy do, do, do zapoznawania się z wystawą do końca kwietnia, bo później, e, później wystawa będzie peregrynować, że tak powiem, udaje się do Warszawy, no bo też chcemy, żeby, chcą autorzy na pewno, żeby, i my również, żeby jak najwięcej osób się zapoznało z, z tą wspaniałą postacią, biografią tej postaci.
Panie dyrektorze, bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę. A przypomnę, że moim i Państwa gościem był doktor Marcin Broniarczyk, dyrektor Muzeum Ziemi Rawskiej w Rawie Mazowieckiej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.